Hello, hello, witajcie ludzie, z tej strony mister Transmetal sześć sześć sześć. Dzisiaj na tapetce mamy świat Marvela, przed wami Marvel Legend Falcon. Człowiek... Mm, człowiek ptok, bym powiedział. <laughs> Dlatego, że Falcon y, jest oczywiście wzorowany na, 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 na ptaszku. Konkretnie. Zaraz wam pokażę. Proszę bardzo. Tu jest jeszcze jego wierny towarzysz, ptak Falcon, czyli co? Orzeł? Na pewno nie orzeł, bardziej bym powiedział jastrząb. Chociaż nie wiem, nie będę się tutaj spierał, bo zapomniałem całkiem angielski, ale czy Falcon oznacza orła? Raczej chyba nie. A może i tak, nie pamiętam. W każdym bądź razie to na pewno zwierzę, które jest tutaj na orła nie wygląda, ale, ale, ale nie będę się kłócił. Chyba jednak stawiam, stawiam na orła. To jest taki jego dodatkowy towarzysz, który zawsze mu towarzyszy. Jeżeli Falcon ma kłopoty, to wzywa sobie swojego przyjaciela i ten zawsze jakieś tam oko szybciutko drapnie, zrobi pewne zamieszanie, no i wszystko jest cacy. Oczywiście on jest montowany tutaj naszemu bohaterowi na plecach, czyli zawsze mu tam siedzi. Mam nadzieję, że mu nie sra na ramię, no ale kto wie, może go nauczył, żeby mu nie, nie robił akurat za gdzieś tam na plecy. <laughs> Słuchajcie, sama postać tak naprawdę niewiele za bardzo o nim wiem. Powiem tylko tak, że pojawił się w serii w New Avengers, w nowych Avengers. Była taka seria, nie wiem czy ona w Polsce chociaż była emitowana, ponieważ mam chyba z dziesięć odcinków gdzieś na, na, na Canal Plus. Nie, nie pamiętam, czy w Cartoon Network albo na Fox Kids, już nie pamiętam. Wiem, że było coś takiego właśnie reklamowane New Avengers, nowi, nowi Avengers, czyli nowy Ant-Man, tam Tygrysica, Wonder Man, Wonder Man, kto tam jeszcze był, no jeszcze tam parę postaci i był też ten Falcon i oczywiście o Vision był jeszcze, no i oczywiście walczyli z Ultronem, jego kolejnym, że tak powiem, wcieleniem. I tam występował Falcon, który właśnie dodatkowo co jakiś czas pomagał im, kiedy nowi Avengers mieli kłopoty. Sama figurka, cóż, co Falcon potrafi? Z tego co widziałem, potrafi oczywiście latać. Swoimi skrzydłami potrafi przecinać liny, przebijać się przez ściany chyba też potrafi, no i ma też jakąś siłę. Z tego co wiem, zwinność oczywiście chyba jest dodatkowo wyposażona w jakieś zmysły, które powodują, że jednak jest dość twardą sztuką do zgryzienia i daje po dupie, że tak powiem, złym, yy, złym, yy, złym charakterom w świecie Marvela. Cóż mogę powiedzieć? Jeśli chodzi akurat o, o, o samego, samą figurkę, samą postać, to jest dość ciekawa, ponieważ no jest to czarnoskóry mężczyzna.
Na twarzy ma taką, widzicie, maskę, która no nie do końca moim zdaniem pasuje. Mogliby to inaczej zrobić. O, znowu mi się wdziera w kadr, kurczę, wspaniałe nasze słońce i pieprzy całą robotę. E, gwiazdę ma na przodzie taką, znaczy gwiazdę, to jest taka półgwiazda przecięta na pół, taka bardziej jakaś taka jakby z rozety zrobionej, no ciężko powiedzieć. Tutaj czarna ta, no dość ciekawie to wygląda. Tutaj, znaczy tak, maska jeszcze by uszła, to mi się troszeczkę nie podoba, wygląda jak taki tani wrestler z lat dziewięćdziesiątych, kiedy jeszcze W W, W W czy, Sma-, czy R A F byli, były jeszcze, jeszcze te, yy, że tak powiem, organizacje zapaśnicze były jeszcze bardzo, bardzo znane. Chociaż Amerykanie do tej pory ją lubią, ale to już niestety upadło, nie jest to co kiedyś. Oczywiście mam tu na myśli właśnie, przypomina mi trochę czasy Hulka Hogana. Yy, patrząc dalej właśnie pod tym względem, no to tak, tutaj też jakieś wzorki są dodatkowe, no cały dół jest taki jakby kostium, też do samego dołu, ym, buty, tylko spójrzcie, spójrzcie na to, to wygląda jakby buty były też wykończone z takim jakby takim obdartym czymś. Tylko czy to tam ma przypominać, czy, czy, czy pióra, czy coś, no ciężko powiedzieć. No i na butach też tutaj na przodzie też ma takie złote, ale to chyba wygląda na szpony właśnie kończące ptaka. A to, słuchajcie, oświeciło mnie, to może by, to może być dziób właśnie. Tak teraz sobie, y, skojarzyłem. No nieważne. No i oczywiście na rękach te skrzydła, które pomagają w walce, które, no i chyba dzięki niemu, dzięki nim właśnie też lata. Słuchajcie, punkty artykulacji są banalnie proste, ponieważ latają w górę, w dół, na dół. Oczywiście mam na myśli głowę, tutaj też się rusza, tu też się rusza, ręce też. Słuchajcie, tu są jeszcze takie czasami niezrozumiałe dla mnie kiedyś, bo to jest chyba figurka starsza, zresztą zaraz zobaczymy, znajdziemy datę gdzieś. Pewnie ma wygrawerowaną na tyłku albo gdzieś indziej, oczywiście na nodze. dwa tysiące szósty rok Toy Biz, akurat nie mam makro włączonego, więc nie zobaczycie. E, bardzo mnie to denerwowało, tam w jednym Hulku tak było, w, w Panu Rzeczy. I, i, i tutaj Falcon też ma, że to, to, to się tak jakoś tak dziwnie podnosi do góry. Dla mnie to jest troszkę niezrozumiałe, no ale jak jest, tak jest. Podwójny staw skokowy, przepraszam, y, łokciowy w ręku, więc, yy, no dość to fajnie wygląda. Mamy jeszcze rękawicę, chodzi, rękawica się rusza, cała ręka tutaj razem z tym, tutaj palce też, punkt artykulacji są dość niezłe. Tutaj są, y, te stawy kulkowe, mm, więc też te punkty artykulacji są też doskonałe. No, czy doskonałe to przesadzam, ale można sobie, można się troszkę z nim pobawić. Podwójny staw, double joint skokowy tutaj na dole, to znaczy w kolanowy. No i noga też pracuje sobie całkiem nieźle, także dość fajna figurka. Z tego co widziałem to na naszym Allegro, jeżeli się komuś podoba, to jest do sprzedania za raptem całe czterdzieści parę złotych, także myślę, że okazja bardzo, bardzo fajna, jeżeli ktoś chce sobie uzupełnić figurkę, yy, Falcona. Tu ptok się przewrócił. <laughs> Yy, uzupełnić sobie figurkę Falcona, to myślę, że jest to doskonała okazja, a jest to na pewno jeden z też bardzo legendarnych takich super bohaterów, także polecam zdecydowanie. Trzymajcie się, cześć.